Bardzo dużo oznacza obecność Leona. I nie znaczy to, że Leon przyszedł do ubogich krewnych, lecz to są, to jesteśmy godni i jesteśmy mistrzami świata i on, i on tu przyszedł do, do, do nas jako, jako partner i my jesteśmy partnerem, mimo, mimo klasy tego gracza, to my jesteśmy dla niego partnerem. Ale najlepszym chyba przykładem jest to, że na przykład w drugim secie przyjęcie było bardzo niskie w poziomie, a średnia ataku była powyżej sześćdziesięciu pięciu procent, jego samego siedemdziesiąt chyba trzy. No więc to pokazuje, że przy tego typu graczu o takiej jakości gry w tej sferze ofensywnej, no niespecjalnie musimy się obawiać gry tej, której się obawialiśmy w jakimś tam formacie, gdy Bartosz Kurek złapał, w cudzysłowie, przepraszam za wyrażenie, kontuzję, bo nie będzie komu grać z wysokiej piłki. Byliśmy bardziej nastawieni na ofensywną grą, szybką nawet z głębi pola. Teraz rozgrywający mogą mieć komfort, oni mogą oczywiście grać również szybką piłką, ale generalnie mają taki komfort, że mogą sobie pozwolić również na to, żeby zagrać wyżej, bo jest komu i będzie komu uderzać z wysokich piłek. To powoduje, że jest większy spokój w grze, więcej e, takiego, e, takiej stabilizacji na poszczególnych pozycjach. Mówiąc ogół-, najogólniej, rozgrywający naprawdę nie ma bólu głowy.
Ja się strasznie cieszę, ja czekałem, ja jestem zwolennikiem gry Wilfredo Leona od początku, więc ja z tym nie mam żadnego problemu. Dla mnie to jest wielka bomba i, i myślę, że jest to fajnie w mediach przedstawione. Jeden z najlepszych, jeśli nie najlepszy, tak, siatkarz świata e, gra w reprezentacji Polski. Warto byłoby to właśnie medialnie wykorzystać. E, pamiętając o, o drużynie, bo ja chciałem, żeby ten jeden dzień to był dzień Wilfredo, żeby właśnie on się nigdy już nie zdarzy. Nigdy Wilfredo Leon po raz drugi nie zadebiutuje w narodowej reprezentacji. To jest dla niego też widać było olbrzymie przeżycie. Dopiero po tym, jak zszedł z boiska, widać było, jak go opuściło, jak zaczął być luźny, jak się uśmiechać, przybijać piątki, bawić się z publicznością. On to niesamowicie przeżywał, ale kapitalne przyjęcie opolskiej publiczności. On będzie, będzie idolem, będzie idolem i to potężnym, bo on bardzo pomoże naszej siatkówce. Choć ta siatkówka przecież przynosi nam tyle medali, to on nam naprawdę pomoże. I, i nie dlatego, że, bo tutaj idziemy dalej. Niektórzy mówią, że no mógł w Rosji, w Katarze, tak, o tych, jeśli już idziemy na, w, te, w tę stronę, on nie robi tego dla pieniędzy. On robi to po prostu dla siebie, dla swojej rodziny, Być może nawet dla miłości do tego kraju. Zakochał się, ma swoją drugą ojczyznę, nową ojczyznę i widać, że chce jej dawać serce.
Jest to na pewno ogromne wydarzenie, to nie ulega wątpliwości. Pod względem jakości, jeśli chodzi o, o, o grę, no mam wrażenie, że jednak wiele postaci naszej siatkówki jest bardzo pozytywnie jakby oceniana i, i wyrobiła sobie już bardzo mocną opinię. Na przykład Bartosz Bednorz, chcę podkreślić, to jest naprawdę osobowość, która, która zdobyła bardzo mocną pozycję i sportowo, i również medialnie. To, to jeden z przykładów. Ja nie chcę mówić już o uznanych postaciach takich jak, jak, jak Kubiak, czy, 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 czy Drzyzga, czy, czy jeszcze inni gracze. Nie chciałbym tutaj jakoś tam wszystkich wymieniać, ale chociażby tych wymienię. W związku z tym Leon będzie stanowił obiekt wielu westchnień medialnych na pewno, ale czy on będzie długo pozostawiał pod wrażeniem, jakie robi na, na, na ludziach wokół, tego nie wiem. Wydaje mi się, że to jest skromny chłopak i, i, i pod tym względem bardziej jest potrzebny medium, taki, taka, taki, taka sylwetka, która będzie gdzieś no, taką flagową postacią, ale jakościowo, sportowo to niewątpliwie wkomponuje się tutaj w ten, w ten nasz krajobraz. Natomiast nie stracą na tym pozostali gracze.